Dzisiaj mamy dla Was ostatnią prawdziwą M K z wolno ssącym silnikiem. Mamy tutaj B M W M trzy z dwa tysiące trzynastego roku z czterolitrową V osiem w kolorze Mineral Vice. Inżynierowie, aby zmieścić ten silnik w komorze, musieli zastosować zabieg kosmetyczny w postaci garba na masce. Oprócz wspomnianego garba na masce mamy również dwa wloty. Jeden jest fejkowy, a drugi doprowadza powietrze do filtra. M trzy możemy również poznać po kilku detalach. Po pierwsze, całe auto jest szersze od bazowej wersji. Następnie mamy charakterystyczne przetłoczenia, oczywiście lusterka, które w każdej M C znajdziemy. Mamy również progi i szerszy tylny błotnik. Z tyłu też mamy tłusto, oczywiście mamy karbonową lotkę, karbonowy dyfuzor i układ wydechowy z A P F. Takie egzemplarze ze Stanów możecie już kupić od sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych pod dom. Posłuchajcie, jak to brzmi. Obserwujcie nas po więcej, już niedługo więcej fajnych emek.